Tutaj mam ciemnego młotka, najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt procent myślę, że samiczka, nawet miała
Zacznijmy sobie od numeru od razu i zaraz będziesz kontynuował.
osiemnaście siedemdziesiąt pięć.
Ja powiem tylko tyle, że to był te gołębie, które tutaj zaprezentujemy, to były gołębie, które miały zostać w twoim gołębniku.
Tak, to były gołębie, które miały już zostać tam do rozpłodu, do tych starszych gołębi, do linii, jak to się mówi, ale z uwagi na to, że tych młodych zostało dużo, <clears throat> przepraszam, po lotach, to mogę sobie tam pozwolić, żeby je odstąpić. Także tu jest, tu jest samiczka, jest to córka, inaczej, córka, jest to wnuczka tego y, oryginalnego od Franciszka Roli Niebieskiego samca z osiemnastego roku, który dał między innymi tego osiemdziesiąt osiem właśnie, co tam pokazywaliśmy. Jest to z tych gołębi. Także tutaj, tutaj osiemdziesiąt pięć procent to są te gołębie Franciszka Roli i jest w tym samiec wnuk trzysta dziewięćdziesiąt sześć, ten, który jest w wolierze. No to będzie w rodowodzie potem pokazane wszystko.
Tak jest, szczegóły w rodowodzie, natomiast jeszcze skrzydło sobie pokażemy.
Może już tak będzie lepiej. No to jest jeszcze gołąbek, no widzimy, no nie, niestety nie wypierzony.
Ale mówisz, że samiczka.
Raczej na moje będzie na pewno samiczka i to taka dosyć fajna, ładna, ułożona jest.